Cześć, witam wszystkich na kanale Pasja 4K. Znajdujemy się dzisiaj na Krupówkach, w jednym z najbardziej znanych miejsc, czyli przy oczku wodnym. Jest godzina 3 rano i zaraz zaczynamy wycieczkę. A dokąd? Na Rysy. A porządku na Krupówkach i w Zakopanem pilnuje dzisiaj Rutkowski. Przepraszam, na Rysy jeszcze daleko stąd będzie?
O, stąd?
No.
No stąd to cholernie daleko na Rysy. Morskiego Oka bardziej. Bo stąd to trzeba przez Granie Orlej Perci przejść, potem przez Dolinę Pięciu Stawów, przez Szpiglas, dopiero się jest na Morskim Oku.
No.
Skąd Morskiego Oka dopiero na Rysy. No ale to będzie cholernie daleko stąd.
Kuźnice, dolna stacja kolejki, godzina 3:30. Tak jak widzieliście, pobawimy się dzisiaj w ukrytą kamerę. Będziemy pytać turystów o drogę. Żeby była jasność, to ja tą trasę znam, ale nic nie zaszkodzi sprawdzić wiedzy turystów na ten temat, co mają do powiedzenia. Godzina 4:44. I taki widok.
A, stąd to ciężko, bo na Rysy bardziej z Morskiego Oka, ale to stąd to trzeba przejść przez Orlą Perć, na przykład przez Krzyżne lub Granaty.
Aha. Aha.
I teraz tak, to będzie 5 stawów i trzeba potem jeszcze chyba przez Szpiglasowy przejść i ten, to jest strasznie daleko stąd.
Ale da się przejść?
No nie wiem, czy to nie będzie strasznie długa trasa. A czemu stąd na Rysy?
No bo nie znam szlaku i z Kuźnic wyszedłem.
A, to stąd lepiej nie na Rysy. No na Rysy to strasznie daleko, to nie ta dolina.
Aha. Cześć.
Cześć.
Na Rysy dobrze idę. Dojdę stąd.
Na Rysy.
No bo nie widzę znaku żadnego.
Zacząłem się zastanowić, idę na Kościelec, a na... Nie, na Rysy pan idzie tędy?
No.
O kurde.
Da się przejść.
To jakoś chyba jest, czy nie ma tam szlaku tego oryginalnie, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Ja, bo ten... Widziałem na YouTubie, że przechodzili jakoś.
Nie.
Powiem szczerze, że ciężko mi wyczuć. No jak ja szedłem na Rysy, no to od morskiego, nie?
Mhm.
Oka, teraz musisz przejść, czekaj.
No to źle poszedłem.
No nie no, da się to zrobić, tak?
No, no.
Tylko musisz przejść, to zależy w którym momencie. Przez Zawrat wejdziesz na Zawrat, później z Zawratu schodzisz na dół do morskiego, tak?
Ta.
Może niekoniecznie musisz aż do morskiego. Później już idziesz sobie bokiem, ale mi się wydaje, że nie musisz aż tak bardzo schodzić.
Dobra.
Pewnie da się wyżej jakoś obejść.
Godzina 5:10, a to oznacza 2 godziny 10 minut z Krupówek. Tak jeszcze dodam, że ten ostatni turysta, którego pytałem o drogę, to coś mu się pomyliło, bo zejście z Zawratu jest do Doliny Pięciu Stawów. A kolega mówił, że żeby zejść do Morskiego Oka. Ale dziękuję za chęci. Chciał pomóc, najważniejsze. Tutaj na szczycie Kościelca już promienie słońca wschodzącego. I tutaj na Orlej Perci też. Czy dostanę się stąd na Rysy?
No jest możliwość.
Długą drogą.
Długa droga.
Trzeba przejść przez Zawrat, potem przejść przez Świstówkę albo przez Szpiglas,
Albo Szpiglasową.
Aha.
Zejść na dół do Morskiego Oka.
a potem jest do Morskiego Oka i stamtąd na Rysy.
Dobra, dzięki, dzięki, będę tak się kierować.
Znaczy jak tutaj pójdziesz przez Zawrat?
Ale to taki będzie długaśny dzień, nie? Tak konkretnie.
Aha, ale da się zrobić.
Da się, da się, ale z Rys zejdziesz pewnie tak gdzieś późnym wieczorem, no.
Koło 20.
Koło 20.
Tak.
Tak, i to przy dobrym tempie.
Ale do Palenicy czy do Morskiego Oka?
Do Morskiego Oka.
Muszę przyznać, że ta ostatnia para miała najlepszą wiedzę na temat szlaku. Tylko zasmucili mnie tym czasem powrotu. 20 Morskie Oko. A ja chciałbym być o 18, ale już na Krupówkach. Wszedłem już na żółty szlak do Koziej Dolinki, a później będzie jeszcze jedno rozwidlenie na Kozią Przełęcz. A tutaj moje śniadanie pierwsze. Mam jeszcze 7 takich musów, tylko różne smaki. Odżywcze i zdrowe. Cześć. Przepraszam, na rysy to którędy najszybciej stąd?
Gdzie?
Na rysy.
Nie tu.
No właśnie źle poszedłem, nie? Ale dałoby się przejść.
Cienizny. Nie.
No teraz to słabo, bo musiałbyś tak dojść do... Jak już tu jesteś, to musiałbyś dojść do Koziej Przełęczy.
No, no.
Z Koziej Przełęczy zejść do Pięciu Stawów, a z Pięciu Stawów są dwie drogi na Morskie Oko. Ale jedna jest zamknięta, bo jest remont.
Aha.
Musiałbyś iść przez Świstówkę i dopiero potem z Morskiego Oka iść na Rysy, ale to ja nie polecam ci takiej długiej wędrówki.
Nie da się.
No, nie wiem jak twoja forma, ale myślę, że to jest podróż na co najmniej 12-14 godzin.
Odpowiedź ostatniej turystki na temat trasy oceniłbym na 5. Szóstki nie mogę dać, bo pani powiedziała, że szlak na Szpiglasową Przełęcz jest zamknięty i nie przejdę na drugą stronę. Otóż ten szlak jest otwarty, zamknięty jest jedynie ze Szpiglasowej Przełęczy na Szpiglasowy Wierch, bo tam jest remont. Po zakończonym remoncie będzie zamknięty szlak właśnie z Doliny Pięciu Stawów na Szpiglasową Przełęcz. Ale na chwilę obecną, czyli 23 lipca, można przejść na drugą stronę. Pierwsze łańcuchy. No to idziemy.
Kolejne łańcuchy prowadzące już na samą Kozią Przełęcz. Później ten żółty szlak będzie szedł równolegle z czerwonym szlakiem Orla Perć. Cześć! Tutaj do góry Orla Perć, a ja schodzę na prawo do Doliny Pięciu Stawów Polskich. Większość osób poszła na Orlą. Na razie tutaj sam schodzę. Muszę przyznać, że tutaj było dosyć strome zejście. Trochę wymagające. Tutaj też nie było zbyt łatwo. Teraz już spacerek po kamieniach. Proszę, w lipcu jeszcze trochę śniegu można zobaczyć. No zresztą są miejsca, gdzie przez cały rok można zobaczyć śnieg w Tatrach, ale tutaj taki przykład. Coś pięknego. Godzina 7 rano. Schronisko w Dolinie Pięciu Stawów.
Godzina 8:10 i schronisko nad Morskim Okiem. Jest godzina 8:40. Znak pokazuje, że 4 godziny 15 minut na Rysy, czyli godzina 13 na szczycie. Czarny staw pod Rysami, godzina 9:08. A tam cel Rysy.
Супер цим займаюсь, но я на подкорке я понимаю, що мені надо. Я почав в цьому діяти вже, <laughs> набрався рішучості. А мені дівчинці напишу пару слів. Ну, не те, що просто буде. Кракозябра. Ну, типу, блядь, ну, жалко з'їду.
Bula pod Rysami, godzina 10:15.
Cześć. A tutaj w dole z tym śniegiem rysa. Zimowy wariant wejścia na rysy. Prowadzi do góry, do przełączki pod rysami. Jestem zaskoczony, bo mało ludzi na szlaku. Godzina 10:40. Cześć.
Cześć, cześć. A co to, orężada?
Pogoda na razie jest ok. Po 15 są zapowiadane burze. Ale już powinienem być w bezpiecznym miejscu. A tu już rysy. Końcówka.
Ale żebym się Marcin to tak za mną, wiesz, tutaj tak sobie pozwolił bez łańcucha. I tutaj. Rękami się trzymaj mocno.
Przełączka pod rysami.
Tu trzymasz się skały,
Tutaj jest właśnie zimowy wariant.
tu masz łańcuch.
I kończy się na łańcuchach.
Także możesz spokojnie tu złapać łańcucha, ale możesz sobie tu tutaj skały i sobie iść tu.
No, ja tam sobie mieszałem.
Ale teraz się trzymaj łańcucha, zgadza się.
Nie, w takiej sytuacji to chyba bardziej ta skała pomoże.
Mocno się, nie, trzymaj się mocno łańcucha i nie puszczaj nigdy ręki od łańcucha.
I łap się następnego, ja się nie trzymam, to możesz się łapać.
Fajny widok.
Nie, tam jeszcze ktoś idzie, wiesz? Czy nie? Tam się miniemy za chwilkę bliżej.
Nie, no idziemy.
Żeby tam na dole się spotkać.
Jacek? No. Tu jest taka tablica jakaś poniżająca śmierć.
Gdzieś tam depnąłem, ale nie wiem gdzie.
Nie ruszałem się. Taką wysoką górę. Na prawo od niej jest takie, dwie takie miejsce i taki dom z takim obrysem.
Tutaj tam coś jest. Co? Tam coś jest na szczycie.
Nie, spoko. To tutaj w chmurach Gerlach. Tutaj wysoka. Ciężki szczyt. Tam jest szatan. A tutaj Mięguszowieckie szczyty.
Pomijając fakt, że piwo odwadnia, ale nie hardo. Też to słyszeli. No. Spotka jest, cisza chyba jest, no dobra.
Смотри, там шевелится.
A to skąd pan jest? Skąd pan jest? Kamienna Góra, Jelenia Góra. Za daleko, ale wpadniemy.
Słuchajcie, za mną jest tylko jeszcze jedna osoba, więc wejdziecie.
Dwie!
O, dobra, dwie.
Tam za panem jest ktoś jeszcze w kolejce?
Tak jest, trzy osoby.
I jeszcze taka ciekawostka, akurat dzisiaj, 23 lipca, jest Dzień Włóczykija.
Ja to helikopter zrobił tutaj.
Zrobić to na ten moment.
Lądować chyba nie lądować.
Czarny staw pod Rysami, godzina 13:15.
Tak, bo nie ma tam.
I znowu śmigłowiec. Dzisiaj drugi raz.
Tutaj ktoś.
Tam jest czarny staw, tak, tam jest czarny, za czarny tam.
Parking w Palenicy, godzina 16:30. 13,5 godziny.
Da się, ale z Rys zejdziesz pewnie tak gdzieś późnym wieczorem. No.
Koło 20.
Tak, i to przy dobrym tempie.